Dzień dobry, kochani. E, rozpoczynamy akcję Robak. E, są zakupione już środki. O, przepraszam, z tej strony. E, one są fajne, bo te tuby są takie, wiecie co, już właśnie na styl zachodni. Nie takie wielkie tuby, e, tylko takie malutkie, z szerokim wejściem, czyli mało pasty, szerokie wejście. E, wiadomo, że niektóre dzieciaki w ogóle nie będą chciały zjeść, dlatego mamy przygotowaną, proszę, marchewkę. W marchewce drążymy zawsze dziurkę, małe kawałki, małymi porcjami środka i bardzo chętnie sobie taki konik zje. E, chcę bardzo podziękować Tobie, Natalio, za niekończący się bazarek dla Tary. E, chcę podziękować wszystkim bazarkowiczom za to, że dajecie różne fajne rzeczy, które inni ludzie kupują. Muszę powiedzieć, że tak, no prawie połowę pieniążków na zbiórce uzbieraliśmy na to, żeby zakupić środki przeciwrobacze dla koni. Kolejną część dodała Natalia z niekończącego się bazarku. I tadam! Odrobaczamy dzieciaki, bo już czas, najwyższy czas. Dziękuję Wam z całego serca, a teraz możecie popatrzeć, jak my się bawimy. Albo konie z nami. <laughs>
I prawie same kobiety są.
Dobra. Cała prawda. Pierwsze, oj, troszkę wypadło, ale racja. Czy ktoś może mi na palcu podać? To mi przytrzymaj iskierkę, przytrzymasz?
Ja przytrzymam.
Dobrze, dziewczynko, czekaj. Bo jest to... Czekaj, jeszcze. Czekaj, czekaj, to nie jest takie złe. Daj dzióbka. Tak musisz wszystko.
Jak już iskra pójdzie, to już z górki.
Bardzo ładnie. Iskierka jako pierwsza. Załatwiamy.
No i jaka ty byłaś grzeczna.
To i tak jej dajcie marchewkę, żeby była grzeczna.
Marcheweczkę.
Oszczep wcale na pewno nie będzie chętny, bo to jest stary dziaduniu oszczep. Oszczep, proszę blisko. Moi kochani, nie, nie szarpiemy dziadka, bo dziadek jest blisko czterdziestki. No właśnie się obraził i teraz już nie ma mowy. Dostanie w marchewce. Oszczep dwudziestego trzeciego kwietnia będzie obchodził kolejne swoje urodziny.
E, teraz on będzie się tak obracał, ale chcę wam pokazać, nie pokażę, bo on głupi nie jest, <laughs> że jeszcze cały jest pełen grubej sierści i tutaj na ganasiach, pod ganaszami ma taką brodę jak stary dziad, która jeszcze nie chce odpaść i nie chce dać się wyczesać. Szczepan, pokażesz się? Nie pokaże się. Ale on będzie teraz tak zadem się odwracał, że nie podchodzi ci. I koniec.
Ale do światełka chociaż.
Ale spróbujemy marcheweczku. Mamy gotowe? E, które no nie da rady. Czyli tak, robimy jak najgłębiej dziurkę. Jak najgłębiej. Nie za duże kawałki, bo wypluję. Czyli może tyle. O. E, ja mam to stary, opatentowany sposób. Mogą być jabłka, mogą być marchewki. E, w tej chwili na razie spróbujemy bez marchewki, ale... O. I teraz tak. E, tylko na razie dobrze, jak, w dziurkę wciskamy trochę środka i takimi wydrążelinami zatykamy, bo konie są cwane i doskonale wiedzą, że chcemy coś przemycić. Na razie mamy przygotowaną marchewkę, jak będzie gamoń, który nie będzie chciał przyjąć pasty. Nie? No ale proszę połknąć. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. O, ty masz tu ostry ząbek do tarnikowania. Niam, niam. No, proszę. Niam, niam.
Zakleszczyło go.
Niam, niam.
Marchewka, marchewka.
Niam, niam. Daj mu marchewkę.
Ugryziesz sobie? No.
I przełknij.
Ładnie. Musi ruszyć mordką, no.
Dobre, widzisz? Grzeczny chłopiec.
Raz.
A, ślicha cwany. Nie, drop wcale nie jest taki e, drop jest niewidomy.
Powiedz coś o dropie.
Pomalutku, pomalutku, tak. Ale nie jest taki zły.
Dropciu.
Tak, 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 tak. Pomalutku. E, jest niewidomy, ale bardzo ufny chłopiec. Pomalutku, nie wymemła. Możesz sobie właśnie solanką doprawić. Em, te środki są na siedemset kilo. W związku z powyższym, nawet jak troszkę upadnie, e, no nic się nie stanie, ponieważ dostają trochę więcej. Tak? Piesku?
Chodź.
O, coś tą gębę. O, o, ty to jesteś cwana. Łykaj, łykaj, nie, nie kombinuj, chłopie. Bardzo fajne tuby. Mało środka, tu jeszcze jest. O. Teraz dziób do góry, żeby wymemłał.
Cała główna została odrobaczona. Dziękujemy bardzo.
Za uwagę.
Widziałeś Shanti?
Leci.
Moi kochani, i to jest kombinacja alpejska dla tych cwaniaków e, typu oszczep, e, które syp, e, które bronią się przed środkami na robaki. Tu dziękujemy panu. Zasklepimy to wydrążeliną. W środku jest środek na robaki. E, I takim to sposobem dziecko miłe. Oczywiście nie mogę dać mu tej marchewki, bo już trochę pasty ma w gębie i on już głupi nie jest, ale dajemy mu tak. Zasypujemy tymi, posyp trochę cukrem yy, i zostawiamy, ponieważ oszczep, głupi, już wystarczy, ej, święto oszczep ma dzisiaj.
Tylko nie wekuj, nie wekuj tylko. No mówię, nie wekuj.
Dobra, dziękujemy za uwagę.
Konie to bachory, a bachory nie.
Dobra.